Jak zwykle, proszę Państwa, będę na początku opowiadał yy, i mówił coś w stylu: mamy, proszę Państwa, test, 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 transmisja. Jeszcze zobaczymy, czekamy na innych ludzi. Nie, dzisiaj nie będę tego mówił. Dlatego dzisiaj yy, przejdę od razu, a może nawet nie od razu, ale za chwilę. Yy, przejdę po prostu z buta, moi drodzy. Yy, witam was na kolejnym live'ie dzisiaj na kanale. Yy, miło was znowu widzieć. Yy, dzisiaj zrobimy coś trochę innego niż to co wczoraj. Yy, na początku jeszcze poinformuję was o tym, że yy, mamy dzisiaj yy, nowy film na kanale pod nazwą... Yy, mamy nowy film na kanale yy, Batmany Burtona kontra Batmany Nolana. Yy, jest to już wspomniana wcześniej recenzja, gdyż mówiłem wcześniej, że recenzje znowu wrócą. Yy, I dzisiaj mamy kolejną recenzję. Yy, oby dzisiaj było trochę, oby dzisiaj było yy, trochę osób na tym live streamie. Yy, <laughs> bo nie chciałem gadać do siebie, rozumiecie chyba. Ale chyba ktoś już ogląda, bo widziałem przed chwilą, sprawdzałem. Yy, u mnie na live jest trochę opóźnienie, yy, bo włączyłem sobie taką opcję, żebym miał to opóźnienie na tych filmikach. Yy, w ogóle yy, czat działa, więc jak chcecie, to coś piszcie. Ja właśnie napisałem na czacie siema. Yy, możemy, możecie pisać, piszcie co chcecie. Robimy ogólnie live'a. Jakby to ktoś powiedział, jest moc. O, skoczyło tutaj. Tutaj coś skoczyło. Um, przed chwilą nie rozumiem w ogóle działania y, tego napisu transmisji równoległe. Nie wiem w ogóle, o co w tym chodzi. Nie wiem, czy to oznacza, że ktoś to ogląda, czy jak. Y, jakby ktoś wiedział, to piszcie na czacie. No bo naprawdę nie wiem. No, nawet mi pisze, że doskonałe połączenie. Y, dobrze, nie będę, nie będę na razie pokazał moich wiadom- żadnych wiadomości. Yy, Tutaj mamy film weba, tak jak wczoraj. No dobra, patrzymy tutaj. No jedna osoba. Tutaj na ekranie widzę, że, że jest opóźnienie.
O B S sprawnie działa. O, widzicie, jakie płynnie. Jest lekkie opóźnienie. Choć nie, idzie wszystko dobre. Ym, no dobrze, ym, może, ym, no, to chyba na to wychodzi, że jest na... Yy, dobra. Naprawdę, ja nie rozumiem, o co chodzi z tymi transmisjami równoległymi. Jakby ktoś wiedział, to piszcie na tym czacie. Czat działa, ja napisałem na nim właśnie. Ym, jeżeli będzie dzisiaj więcej osób, y, to byłbym, to chciałem dzisiaj zrobić coś takiego yy, w rozmowy z widzami, że można by się było na przykład łączyć przez Messengera i gadać na żywo. Yy, może taka, może takie pojawienie się na live wypromowałoby kogo, który, no kogoś kanał tu. Yy, no ja jakimś youtuberem wielkim nie jestem, ale no wiecie, o co mi ogólnie chodzi. Yy, no bo wiem, że jest dużo osób utalentowanych, yy, z którym, których chętnie wysłuchałbym ich tych yy, różnych pomysłów oraz tego, jaki plan, jaki mają kanał, coś takiego. No dobra, mamy jakąś, mamy transmisję równoległe jeden, nie wiem do końca dalej, o co z tym chodzi. Nie wiem, czy, co ben, do czego to służy, chyba nie będę raczej sprawdzał teraz na YouTubie. No nie wiem, na czacie na razie nikt nie napisał, no to nie wiem do końca, co byśmy do tej pory chcieli, mieli robić. No bo wiecie, live jest też po to, żeby byli ludzie, żeby byli ludzie, żeby było ich dużo, żeby ten live normalnie trwał. Ja wcześniej wrzuciłem na kanał film, gdzie mówiłem, że pojawi się live. Może go zobaczyliście, nie mam pojęcia. Powinniście byli go zobaczyć. No ogólnie to nie wiem, bo jak teraz patrzę sobie na moje filmy, jakie wrzuciłem, to nie widzę tutaj tego filmiku. Jest natomiast Batman Burtona kontra Batman Nolana, ale nie widzę tego zapowiedzi, że będzie live, ale jak wcześniej patrzyłem, to było, no wiecie, więcej, pisało, że kilka wyświetleń, więc myślę, że zobaczyliście. Nie wiem, czy mnie słychać. Powinno mnie słychać, ale włączymy coś, ale włączymy live'a, chwila. Nie wiem, czy mnie słychać. Powinno mnie słychać. Dobra, słychać mnie. Okej. Okay. Tutaj jest transmisja równoległa jeden. Nie wiem, czy to przypadkiem nie oznacza liczby oglądających w tym momencie. Chwileczkę. Telefon. Halo? Nie, teraz mam live'a. Nie, teraz mam live'a.
Nie wiem. No, jeden powiedział, że bardzo lubi moje filmy. <laughs> Nie no, przestań. Nie no, jakbyśmy jechali do tej galerii, to której? To raczej nie. Dobra, okej, mam opa. A co to się dzieje? U, a ja już się bałem, że coś z transmisją nie do końca, ale chyba wszystko okej. Szacun dla tego gościa, tak wam powiem. Ym, nie posiadam żadnej jaszczurki, ale lubię oglądać sobie tego gościa, bo naprawdę, no... Ten, y, ta iguana zachowuje się jak pies. Jakoś bardzo lubię iguany. Y, jednak jestem szczęśliwym posiadaczem psa, ale widzicie, cieszy się jak pies. O to właśnie chodzi w tym filmiku, że on się cieszy jak pies. Ale iguana to też dobre zwierzę, szczególnie dla osób, które na przykład mają alergię czy jakoś tak. Ym, y, zacząłem jakiś już temat. Ym, no, jakoś tak nie piszecie na czacie, to ja nie wiem. Ale chyba skoro nic się nie odzywacie, to może bym przeszedł do jakiegoś gameplaya. Y, Moi drodzy, zmienię w O B S-ie ustawienia. Jak coś, y, będę patrzył y, na to. No kurde, no. Co się dzieje? Boże. Dobra. Mm. Zagramy sobie w jakąś grę. Tak. Zagramy w Minecrafta. Tak, proszę Państwa, gramy w Minecrafta. Ym, no, żeby coś się działo na tym live streamie. Ym, ma, wejdziemy sobie na derpa i...
Wejdziemy na derpa. Nie wiem, czy tylko tak u mnie to się włącza, ale... Nie wiem, czy tylko tak u mnie to się włącza, ale... No chwilę, co się dzieje? Dlaczego się nie udostępnia? Halo? Się powinno udostępniać, a się nic nie udostępnia. Nie mam pojęcia dlaczego. Patrzę właśnie na... Ym... No, dlaczego się ty nie udostępniasz, ty człowieku jeden? No wiecie co, muszę wyjść z tego Minecrafta, no bo dziwi mnie to, że nic się nie udostępnia. Ja myślałem, że... Ja myślałem, że będzie... Kurczę, nie mam pojęcia, co się dzieje. Spróbujemy jeszcze raz. Nie wiem w ogóle, dlaczego tak jest. Może to jest kwestia, no po prostu Minecrafta. Um, Jezus. Um, spróbujemy włączyć y, Minecrafta jeszcze raz i zobaczymy, czy wszystko będzie działało porządnie. Bo nie mam pojęcia dlaczego, a nie chcę nagrywać samego ekranu. Jakoś wy siedzicie cicho, nic nie piszecie na czacie, ale podobno ktoś jest. Yy, no więc ja nie wiem, czy ja se później jeszcze sprawdzę tego. Yy, więc ja nie wiem, czy ja se później... Yy, dobra. Okej, no serio was błagam, piszcie na tym live'ie, bo tak czuję się, jakbym miał, jakbym kurde gadał do siebie, bo to mnie naprawdę wkurza, bo no wiecie, mogłem gdzieś yy, jechać, ale specjalnie zostałem, żeby live'a nagrywać, no ludzie, no trochę fajnie by byłoby trochę, jakbyście jednak... Piszę, że jestem zalogowany. Piszę, że jestem zalogowany. Kurde, dalej się nie udostępnia. Dlaczego tak jest? Co się dzieje?
Dlaczego ten głupi live nie udostępnia tego Minecrafta? Co się dzieje? Co za dziadostwo, kurde mać, no jakiegoś O B S-a mi, kurde, powiedzieli. Jak chcesz transmitować, to sobie O B S-a, kurde, kup. I co? Nagrywam i nic się nie robi. Co to jest? Ja chciałem sobie coś zrobić i kurde nie działa mi. Co to jest? Ludzie, no. Ekran mi przechwytywało. Yy, ale już tego nie przechwytuję. W ogóle... Ja pierdzielę, no. Ktoś mi w ogóle ogląda, proszę was, piszcie ten komentarze, bo tak się czuję, jakbym, kurde, sam dla siebie to robił w ogóle. Jakbym gadał do ściany, bo mi się to nie podoba. Naprawdę, miałem gdzieś jechać, zostałem specjalnie, żeby tego live'a zrobić, to zróbcie coś, żebym ja się przynajmniej poczuł, że dla kogoś się staram, że coś robię dla was, no. Rozumiem, może jeszcze, rozumiem, może nie macie kanału, ale tylko jedna osoba ogląda, no ja nie wiem, kurde, mnie szlak zaraz trafi, bo naprawdę czuję się, jakbym gadał do siebie. Jeszcze niedawno, jakieś dwa tygodnie temu, yy, nie, miesiąc temu, przepraszam, miesiąc temu normalnie były transmisje, yy, gdzie tylko moją twarz było widać i cholera jasna i co. Potem yy, postanowiłem, że zrobię coś innego, nie, nawet nie tyle, że grę, no i co, i nic się nie dzieje, kurde, nawet zapowiadam live'a dzisiaj, yy, nie wiem, czy ktoś w ogóle ogląda, jeden, jedna, ja nie wiem, czy tego YouTube nie daje tak po prostu, żeby pocieszyć kogoś. Yy, live'a dzisiaj, yy, nie wiem, czy... No i no ludzie, i patrzcie, to tak wygląda, jakbym sobie po prostu zmarnował czas. No, jakbyście wiedzieli, jak ja się w tym momencie denerwuję, to on naprawdę, no. Yy, serio, no kurde, ja coś miałem zrobić, nie zrobiłem, zostałem w domu, w ogóle jakiś, kurde, yy, jakbym normalnie dzisiaj dzień miał jakiś wkurzony kolega, tamto, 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 tutaj też tamto, tamto, nie działa, może yy, zaraz się poprawi, nie wiem, ludzie po prostu... Pojawia mi się co chwilę ten pieprzony napis, że jakieś transmisje równoległe, tutaj pisze jeden, a nie, yy, a po chwili pisze dwa i potem znowu to nie działa i co? I po to ja kurde tego live'a robię, żeby nikt tego nie oglądał, ja piszę no normalnie, tak samo jak mówię, no grupa na Facebooku, no bo piszę, patrzę, kurde, widzowie na YouTubie yy, piszą w komentarzach, no piszą tutaj coś, yy, nie wiem, no dobra, chwila, yy, jakiś ekwilibrium na przykład, mamy jakieś komentarze, parę, Komentarzy. I to nie tylko ode mnie. Tutaj też komentarze jakieś się znalazły. Dużo nawet tutaj się komentarzy znalazło. I kurde i co? Piszą mi kurde na live'ie, tak, tak, zrób grupę na Facebooku. Robię grupę i co? I nikt nie ogląda, i nikt nie patrzy. No to po cholery ja to kurde robię, skoro takie jest właśnie tutaj yy, zachowanie od was z tej strony. Bo mnie to naprawdę w tym momencie wkurzyło, bo ja, bo ja to wiecie, bo ja coś mogłem dzisiaj zrobić, nie zrobiłem, nie wyszło. No i pomyślałem, że dobra, później coś mi mówią, że coś, no to dobra, ja nie, pójdę na live'a i co, robię live'a i nikt nie ogląda. To kurde, po co ja to robię w ogóle, no. Jakby był jeszcze taki grupa na Facebooku, to bym napisał tam, że yy, włażę tutaj teraz na Facebooka, no to bym napisał na tej grupie na Facebooku, yy, dzień dobry, dzisiaj robię live'a, yy, yy, czekajcie, no patrzcie. O, patrzcie, tutaj mamy to. I to to ja piszę, kurde. Cześć, robię dzisiaj live'a. I to by wystarczyło, ale jakoś prosicie. No dobra, rób grupę na Facebooku, coś takiego. No to robię tą grupę i co, i ktoś ogląda? Nie, nikt nie ogląda. To po cholerę, kurde, macie, ja sobie czas zmarnuję tylko. No i co, ja mam przestać te filmy robić, no? Przestać te jakieś recenzje robić, bo ja naprawdę już nie wiem, no. Już wczoraj było więcej osób na live, a dzisiaj prawie w ogóle nikogo nie ma. Właściwie nawet nikogo nie ma, cholera jasna. Jutro też piszę, co można zrobić na live, no to prawie nikt nic nie pisze, że nikt nie pisze. No to ja sobie myślę. No dobra, to coś zrobię, a później nie ma nic co robić. No to ja nie wiem, o co wam chodzi już. Transmisje równoległe, no. Jakby to jeszcze kurde pisało, co to jest. Aha. Ale nie wystarczyło po prostu napisać, że członkowie, ile osób jest, nie wiem. Jak ja udostępniałem live'a przez yy, po prostu robienie czegoś takiego, że tutaj sobie klikałem. Yy, czy nie tu, tylko dałem sobie YouTube Studio i tam dawałem live'a, to mi tam pisało członkowie, tutaj to mi pisze jakieś transmisje równoległe. Nie mam pojęcia, o co w tym momencie właśnie chodzi.
Jak coś udostępniam tym pieprzonym O B S-em, to mi ktoś mówi, że udostępniaj O B S-em, O B S najlepszy. No to kurde, no dobra, włączam O B S-a, instaluję. Yy, no i mi nic nie udostępnia oprócz ekranu. A teraz daję, kurde, a teraz daję jakieś yy, przechwytywanie ekranu jeszcze raz. Dwa razy dawałem przechwytywanie gry. Nic nie zadziałało. Yy, I żeby było jeszcze śmieszniej, to nikt tego prawie w ogóle nie ogląda. Żeby było już w ogóle śmiesznie, to takie coś. No to kurde ludzie, co ja jestem. Zaraz chyba tego live'a skończę, bo mnie to trochę denerwuje w tym momencie, wkurza mnie to. Jak już nie mam co robić na przykład, to, to, to tak można zrobić czasem. Jakbym sobie teraz pewnie dał usuń, to bym pewnie usunął wszystko. Ciekawe, czy jakbym na przykład dał tego teraz usuń O B S-a, to czy by mi usunęło. Pewnie bym usunęło live'a, ale z YouTube'a może nie. Czy no nie wiem właściwie jak to działa. No nie wiem, wiecie co, ja tego live'a kończę, bo to chyba nie ma sensu, bo gadam kurde do siebie, no.